Zapraszam Was dzisiaj na ogromny kalendarz adwentowy z Tigera. Będą tutaj dodatki świąteczne oraz rzeczy do domu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie te gigantyczne kalendarze adwentowe. Więc zaczynamy. Ja nie mogę się doczekać, co tutaj jest. Jak widzicie, kalendarz adwentowy przeszedł niezłą metamorfozę. Wcześniej był fioletowy i ten gigantyczny kalendarz powstał z Sinsaya i z Pepco. To czas na Tigera. Zaczynamy od pierwszej szufladki, największej. Dajcie znać, czy podoba Wam się zielony kalendarz i czy ładnie jest ozdobiony. Mamy już pierwszą rzecz i od razu widzę, że będzie to jakiś kocyk. Wszystkie rzeczy w tym kalendarzu adwentowym zostały kupione w sklepie Tiger. Kupiła je moja mama, ja nie wiem więc co jest w środku, i uzupełniła taki kalendarz adwentowy dla mnie. Wielki koc w paski. Zobaczcie, jak fajnie wygląda przy tym kalendarzu. Dobrze wiecie, że koce uwielbiam, trochę świątecznych mam, ale ten jest po prostu idealny. Więc mega zaskoczenie na pierwsze okienko. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt to jego wymiar, a cena czterdzieści złotych. Wszystkie z tych rzeczy zostały kupione na dniach, więc jest to nowa kolekcja. Jakaś czapeczka mi się tu wyłoniła, więc ten kalendarz adwentowy może być inspiracją do waszych zakupów bądź prezentów świątecznych. No i właśnie z takich świątecznych gadżetów, dodatków najbardziej lubię miski, kubeczki, pojemniki, więc zachwyciłam się nią. Jeszcze takiej nigdy nie widziałam. Biała miska z Mikołajkiem za dwanaście złotych. Jeżeli chodzi o poduszkę cekinową, która tutaj jest na środku dla ozdoby, to kupiłam ją w tamtym roku w Pepco. Ona ma odwracalne cekiny. Wpadajcie też do mojego sklepu internetowego Glambella, gdzie możecie kupić takie piękne, świąteczne poszewki z lamą i nie tylko. Numer trzy. Jeżeli lubicie takie ogromne kalendarze adwentowe, zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. To na pewno wymyśli się jeszcze jakiś z innego sklepu. Nie, no to jest rewelacja. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałam. Mamy tutaj wszystkie ozdoby potrzebne, żeby zrobić fryzurę Rudolfa. Ja cię kręcę. Co wy najczęściej kupujecie w Tigerze? Dajcie znać, bo właśnie mi ten sklep kojarzy się z takimi śmiesznymi, mega fajnymi ozdobami. Wypełniacz do koka, wsówki z rogami, z oczkami i z nosem. Czegoś takiego serio jeszcze nigdy nie widziałam. Zadyszkę, coś takiego. Numer cztery, malutkie okienka i zawsze ciekawi mnie, co tutaj jest. Często się zdarzają skarpetki, ale widzę tutaj, wow, świąteczną biżuterię. I co wam powiem, dzisiaj tak się śpieszyłam, żeby nagrać ten odcinek, że jak widzicie, żadnych pierścionków nie założyłam, a tutaj mam takie cudne, więc poczekajcie, wypakuję je i wszystkie założę. Tak wyglądają pierścienie na dłoniach. Dajcie znać, który najbardziej Wam się podoba. I takie opakowanie z pierścionkami to cena sześć złotych. No i mamy tutaj po prostu po złoty pięćdziesiąt za pierścień. One są regulowane, więc można dopasować. No i takie śmieszne, kolorowe, wesołe pierścionki lubię mieć podczas nagrań, więc jestem po prostu z nimi zachwycona. Numer pięć, a w środku skrzynka na listy. Taka figurka. A nie, to jest, słuchajcie, skarbonka świąteczna, więc bardzo fajnie. Można ją od spodu otworzyć, więc to jest plus. Z Mikołajkiem. Fajna ozdoba w ogóle, nawet nie jako skarbonka. Cena to dziesięć złotych. A jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu, gdzie otwieram kalendarze adwentowe z Tigera, to koniecznie nadróbcie zaległości. Zostawię linka w opisie. Numer sześć. Mikołajki. Mimo że ten kalendarz adwentowy jest zrobiony przez moją mamę, wypełnienie, To cały przerabiałam ja, malowałam go i naklejałam różne naklejki. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba. Dużo czasu poświęciłam na niego. Już możemy się zorientować, że to jest czapka, więc Mikołajki i czapka mikołajowa. Typowo świąteczna, ale zobaczcie, jak ona jest wielka i długa. Taka oto czapka Mikołaja kosztuje dziesięć złotych. No i bardzo mi się podoba, że jest taka, wiecie, nietypowa w paski biało-czerwone, bo zazwyczaj są po prostu tylko i wyłącznie czerwone. Na samym dole czeka na nas siódemeczka, a w środku miska. Miska z Mikołajem, a w środku jest miarka. To jest naprawdę bardzo fajny patencik, ale możemy ją po prostu normalnie wypełnić, nie używać jako miarki. osiem złotych za taką miseczkę. Mamy już drugą do kompletu, więc bardzo się cieszę, bo tak jak Wam mówiłam, tego typu ozdoby i gadżety świąteczne najbardziej uwielbiam. Numer osiem i mam teraz do Was takie ciekawe pytanie. Jeżeli mielibyście zrobić taki wielki kalendarz adwentowy dla kogoś, to co byście włożyli do środka? Mieliśmy miskę z miarką, to teraz przyszedł czas na foremki, więc w grudniu moje świąteczne vlogi, zapraszam Was, na pewno będziemy robili pierniczki razem, więc foremki jak najbardziej się przydadzą. Już w jednym kalendarzu adwentowym w tym roku miałam foremki, ale trochę inne i chyba były większe. Tutaj mamy ciastka, tutaj chyba czapka mikołajowa, a to co to może być? Dajcie znać. A, dobra, widzę. Na opakowaniu umieścili. To chyba jest po prostu taki czajniczek, czy ja dobrze mówię? Szufladka numer osiem i osiem złotych to też jest cena tego zestawu. Numer dziewięć. Jak wiecie, zawsze czekam na te największe okienka, ale też jestem bardzo, bardzo ciekawa, co w tych małych się znajduje. Ulala, to jest bombka! I to jaka! Jak wiecie, nagrywam filmy na YouTubie, więc to moje życie trochę z filmami związane jest i mamy bombkę filmową. No rewelacja, właśnie w Tigerze zawsze są takie świetne bombki. Muszę wpaść jakieś bombki sobie kupić, bo już mam dosyć dużo śmiesznych, ale kilka nowych fajnych się przyda. Cena za taką bombeczkę to sześć złotych. No i czy wy ozdabiacie śmiesznie wasze choinki, czy raczej są to bombki w jednym kolorze, wzorze, jak to wygląda? Numer dziesięć. Wolicie choinkę sztuczną czy prawdziwą? Ja mam dwie sztuczne, szarą i białą. Zobaczę, może mm, dwie rzeczy tu są. Może ubiorę dwie, a może jedną. Jest tutaj taka laseczka Mikołaja. I druga rzecz to też laska. Zacznijmy od tej rzeczy. Jest to balon foliowy, ale zobaczcie, jaki wielki przy tym chłopie, naprawdę gigantycznie wygląda i z tyłu mamy informację, że jest to sto dwadzieścia centymetrów, więc rewelacja. Do jakichś fotek będzie naprawdę fajny. osiem złotych cena za ten balon. A druga rzecz też mnie mega zaskoczyła. To są serwetki w kształcie laski cukrowej. Nigdy takich nie widziałam. Tak samo jak takiego balona też nie. Za serwetki sześć złotych i mamy tutaj dziesięć sztuk. Czas na numer jedenaście właśnie z tymi laseczkami opakowanie. Jakaś karteczka. O, widzę, że mega mi się to przyda. Zestaw symboli do podświetlanej tablicy. Macie takie tablice? Ja właśnie mam i dawno jej nie używałam, więc mega będzie wykorzystać je właśnie na niej. Kurczę, teraz się zastanawiam, bo ja mam tablicę, już widzę, że na pewno niższą, ale z drugiej strony zawsze mogę jakoś to poucinać, no nie? dwadzieścia różnych wzorów tutaj mamy. I cena za ten gadżet to sześć złotych.
Numer dwanaście. Jesteśmy w połowie kalendarza adwentowego, a przypominam Wam, że do końca listopada wstawiam filmy aż dwa razy dziennie. Kubek, jak ja z kubka się cieszę! I to jeszcze jakiś śmieszny, mikołajowy. Po pierwsze, to uwielbiam kubki, mam ich bardzo dużo i nigdy nie jest mi mało. I mam te, do Was takie pytanie, czy chcecie, żebym nagrała Wam film ze świąteczną kolekcją moich kubków? Jestem ciekawa, czy coś takiego by Wam się spodobało. Jeżeli chodzi o ten kubek, naprawdę jest fajny, taki nietypowy kształt i cena też jest bardzo, bardzo ok, ponieważ dwanaście złotych kosztuje kubek mikołajowy. Trzynastka jaka duża, więc raczej nie będzie pechowa. Jaki hit w środku. Ja uwielbiam opaski, czapki, ale takiej to jeszcze nie miałam. Jeżeli szukacie śmiesznych ozdób na głowę, no to w Tigerze na pewno mnóstwo takich znajdziecie. Ja co roku do nich na święta zaglądam, no i zawsze jest ubaw. Cena za opaskę to dziesięć złotych. czternaście. Tam było wcześniej opakowanie z laseczkami i była laska, więc zobaczymy, co będzie tu. Kolorystyka bardzo podobna, ale co to jest? Uuu, widzę, że coś dla zwierzaka, taka kokardka, więc jeżeli psiaki wasze nie lubią nosić ubranek, no to taka, zobaczcie, obruszka będzie idealna, żeby zrobić jakieś świąteczne zdjęcie. Ja na pewno założę to mojej pandzie i wstawię wam tutaj za chwilę filmik, jak ona w tym wygląda. Ale piękny piesek w kokardce, no śliczny. Cena takiego gadżetu to dwanaście złotych. A piętnastka jest na samiutkim dole i super, mamy tutaj bombkę. Jedną choinkę ubieram właśnie tak na kolorowo, a drugą srebrno, pudrowo-różowo. Co myślicie o takiej bombce z balonem? Dla mnie naprawdę bardzo nietypowo wygląda. Koszyk też jest ozdobiony koronkowo, bombka srebrna. Wow, fajna. I też w bardzo fajnej cenie, sześć złotych. Szesnasteczka bałwankowa. Co to może być? Dzwonek! Bardzo ładny, czerwony i uwaga, czas na test. Halo, halo, kto jeszcze nie zostawił? Hej, piesku! Łapki w górę pod tym filmem to dzwoneczek przypomina. Cena za dzwonek to dziesięć złotych, no i mam fajny patencik, psa będę tym dzwonkiem wołać. Siedemnastka, w środku jakiś słoiczek i uwaga, cukieraski. No w Tigerze na dziale z jedzeniem trochę rzeczy można znaleźć, ale to jest w ogóle bardzo fajne, ponieważ ten słoik mogę później sobie do czegoś innego wykorzystać, więc jestem zadowolona i mini cukierki kosztują osiem złotych. One mi trochę przypominają takie lizaki na patyku, takie kiedyś uwielbiałam. Dajcie znać, czy wam też się z tym to kojarzy. Zobaczcie, tu była siedemnastka i jedziemy na samą górę po osiemnastkę. Sprawdźmy, co tu się znajduje. Kolejne pierścienie. Rewelacja. Jestem ciekawa, który zestaw bardziej wam się spodobał. Myślę, że ten, który mam obecnie na dłoniach, jest taki bardziej szalony, a tutaj coś eleganckiego. Zobaczcie, jakby założyć na przykład tylko te dwa. Cena tak samo sześć złotych. No i ja się z pierścionków bardzo cieszę, bo zawsze mi się gdzieś gubią. dziewiętnaście. Duża szufladka. Co tutaj będzie? Jakieś chusteczki, ale coś jeszcze obok. Wyjmijmy to. Pudełeczko.
Pudełko mikołajowe, plastikowe za szósteczkę i w sumie pasujące wzorem tutaj chusteczki za dwa złote. Śmieszne chusteczki też bardzo lubię, mega mi się to podoba. Pudełko nadaje się na cele spożywcze, więc może jakieś pierniczki właśnie tutaj do niego trafią. Fajny Mikołaj, coś takiego innego. Zawsze mam takie zwykłe pudełka, a tutaj super. Numer dwadzieścia, co tym razem Mikołaje nam przygotowały? Jakiś prezent, to na pewno. Jaka rewelka, to są karteczki samoprzylepne, ale w ogóle fajny patent, żeby właśnie położyć mniejszą paczkę na większą i przywiązać to kokardką. Super pomysł na jakiś taki dodatek do prezentu, a kosztują one dziesięć złotych. dwadzieścia jeden, spora, spora szufladka, choć wiadomo, największa jest ostatnia. Tutaj jak widzicie opaska. Cena za opaskę dyszka, prezenciki, więc taka bardzo, bardzo efektowna. Ja co roku mam jakieś nowe opaski, zobaczcie, że co chwilę jest coś nowego. No i tak jak wam mówiłam, polecam tego typu gadżety, chociażby na domową sesję zdjęciową. Naprawdę fajne, pamiątkowe zdjęcia. Wesoła fotka, zawsze dobry pomysł. Numer dwadzieścia dwa. Co to jest? Jakiś łańcuch na choinkę? Nie, za krótki. Nie no, hit, to jest taki naszyjnik zrobiony z bombeczek, oczywiście plastikowych, ale to jest po prostu rewelacyjne. Czyli po prostu można przebrać się za choinkę. A cena naszyjnika to dwanaście złotych. dwadzieścia trzy. Po prostu chce mi się śmiać, ale fajne, fajne te gadżety. Przede wszystkim o to chodzi, żeby było coś wesołego. Tutaj jakaś chatka z piernika, no nie? Zaraz zobaczymy, co to dokładnie. Hmm, no na razie się nie domyślam. To po prostu padłam. Czapka, domek z piernika. No, totalny hit. Nie widziałam jeszcze czegoś takiego nigdy. Zaraz ją przymierzę dla was. piętnaście złotych za taką czapkę. I ostatnia szufladka, numer dwadzieścia cztery. Jedna z największych w tym kalendarzu adwentowym. Bałwanek jakiś mnie tu powitał, ale jakie to jest cudne, jeszcze tego nie wyjęłam. To jest chyba jakiś słoiczek, no nie? Jakie ciężkie. Nie, no rewelka, tego typu rzeczy bym chciała mieć więcej na święta. Bałwanek. Uj, mam nadzieję, że nic nie zrobiłam. Na szczęście nic nie popsułam. Duży pojemnik na ciasteczka, czy to jakieś po prostu rzeczy. Jak dla mnie po prostu najpiękniejsza rzecz z tego kalendarza adwentowego i cena za taki pojemnik to dwadzieścia pięć złotych. Rewelacja. No to co? Kto oglądał otwieranie pudełeczek do końca, niech napisze zielony w komentarzu. A tymczasem zobaczcie, jak pięknie wyglądają te wszystkie rzeczy. To jest taki kalendarz z rzeczami, gadżetami do domu. Ja właśnie takie lubię najbardziej. Tak mi się pięknie na to patrzy, że aż zrobię zdjęcie i wrzucę zaraz na Instagrama. Wiem, że jesteście też ciekawi ceny, ile kosztowały te wszystkie rzeczy razem. Wyszło mi za to dwieście osiemdziesiąt złotych. Cenę podzieliłam na dwadzieścia sześć, ponieważ mieliśmy tutaj dwa produkty więcej i średnio za produkt wychodzi dziesięć złotych osiemdziesiąt groszy. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Dajcie mi znać w komentarzu. Tak przedstawia się kalendarz adwentowy Razem z jego zawartością. Powiedziałabym, że jest to taki kalendarz adwentowy domowy, a taki kupny domowy. Otwierałam na kanale tylko, że on kosztował chyba siedem czy sześć stów, więc ten jest dla mnie no bez porównania. A jeśli lubicie świąteczne gadżety, zapraszam Was do mojego sklepu, gdzie mam świąteczne zestawy, pudełka, niespodzianki, mystery boxy właśnie o świątecznej tematyce. Za trzydzieści złotych minimum pięć rzeczy, za pięćdziesiąt złotych minimum siedem rzeczy. glambella kropka p l. A jeśli ten odcinek Ci się spodobał i chcesz więcej takich dużych kalendarzy adwentowych na moim kanale, zostaw koniecznie kciuka w górę i nie zapomnij zasubskrybować na dole czerwony przycisk, żeby nie ominąć kolejnych filmów. Przypominam Wam filmy codziennie o ósmej i piętnastej. Pa, pa!